Międzynarodowy Projekt Edukacyjny Piękna Nasza Polska Cała i jedno z zadań. Konkurs ogólnopolski, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, plastyczny. A to było tak.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i do kochanych rąk.
A w dniu 25 maja odbyło się rozstrzygnięcie konkursu. Komisja miała bardzo trudne zadanie. Ponad 150 placówek, prace pełne kreatywności, pomysłowości dzieci, młodzieży, nauczycieli, rodziców. Jak to było? Zobaczcie.
Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tu nasze loście gna, gdzieś po świecie.
Zabierz ze sobą w świat, zabierz z rodzinnych stron mały bukiecik. Weź tą piosenką bukiecik kwiatów, stokrotek fiołków, kaczeńców i maków. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz
Drodzy nauczyciele, kochane dzieci, szanowni rodzice, niech stokrotki podarują Wam same słoneczne, ciepłe dni. Chabry dadzą siłę i szalone marzenia, maki otulą miłością i dobrem, a kaczeńce przyniosą wyjątkowe wspomnienia, malwy, radość i dumę z bycia Polakami. Za poświęcony czas, trud, serce, zaangażowanie serdecznie dziękuję. Wyniki naszego wyjątkowego ogólnopolskiego konkursu plastycznego, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty, już niedługo w poście na grupie projektowej. Zapraszam.